Zaczynamy film pod tytułem "Zumam na przeróbka. Wszystko odkrywa się Węgiel, reston, jent No i diamenty też Już biorę w ręce kilo W ciebie przedzieram się Nic mi nie umknie, o nie Czeka sobie sen Jeden, dwa i trzy diamenty Jeszcze jeden dla zachęty Ja mówię, będziesz pan Uważam nie mnie Czy na inną szerwę dostałem pana, więc nie więcej. pierwszej, znowu mam pana No ja nie mogę Trzymaj ty jak Bo ja wychodzę i walcz wszyscy się wygupi ścieba W innym serwerze gram, tym razem się wam nie dam Ja swoje ambicje mam, niech se ja odpalam Zaraz wezmę się w garść, no dusza pokażę wam Co dla mnie inni ludzie, skoro god moda mam Ty i twoje ostrze nic mi nie poskoczy Nie boję się nowy. no nie gadaj, że mam słowo, Znowu mam no. panu, ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i ci indziej. Na inny serwer dostałem bana, więc nie pisz więcej, co tu pana. No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i trwajcie wszyscy się. I upiszcie, Chyba, bo idę na lepszego serwera. Ktoś mi się włamał do domu, zainstalował go, zamknął komputer, wyszedł mi. To nie moja wina, nie możesz mnie zmanować za taką błahostkę, stary, no, no A, no, to nie moja wina, no, chłopie, nie błagam, nie błagam... No nam pan no ja nie mogę, trzymaj te jak bo ja wychodzę i tak się gdzie indziej. Na inny serwer Dostałem pana, więc nie wiesz więcej. Stary dobrze wie, że to nie mój x ty i ja to wiemy, nie musimy banować. E, ich i, stary, A, nie, chłopie proszę, bądź człowiekiem. Proszę. I to koniec wersji filmu. Uważajcie, żebyście sami nie dostali bana.